Witajcie, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek kolejne zakupy w hipermarkecie. Dzisiaj kupiłem śliwę wiśniową, czyli taką mirabelkę. Tutaj kupiłem jeszcze lilaki, tak, czyli taki popularny bez i jagoda kamczacka. Zobaczmy, jak one wyglądają. Jagoda kamczacka w takiej doniczce, chyba P9, tak to wygląda, P8 może. Ma tutaj takie już listeczki, tutaj widać pączki, ale jest dość wilgotna. Tutaj mamy bez, też takiej doniczce, takiej wyższej, też ma listki zielone. I w takim zawiniątku, też z pączkami, ta śliwa wiśniowa tak nazwana, czyli ta mirabelka. Tutaj jest dość sucho, więc zanim je wysadzę do ziemi, na razie jeszcze jest chłodno, więc trochę je przyhartuję, zahartuję je, bo one w tym sklepie się trochę rozhartowały, takie listeczki puściły. Gdyby w nocy przyszedł przymrozek mocny, to te listki mogłyby zmarznąć, no i potem uschnąć. W związku z tym potrzymam je jeszcze chwilę w garażu, takim gdzie jest powyżej 5-8 stopni Celsjusza, ale trochę oczywiście tutaj je podleję. Zaraz rozpakuję, bo to też jest wilgotne, ale ja to tak troszkę w tych warunkach większej wilgotności będę trzymał, żeby one po prostu nie uschły, bo w tym sklepie nikt ich tutaj przecież nie podlewał. A jak się tylko zrobi troszkę ciepło, za parę dni już ma być powyżej tam 8-10 stopni, więc będę je wysadzał, ale dzisiaj właśnie nagrywam Wam, jak to rozpakowałem, ale wszystko będzie w całości w filmiku, jak również je posadzę za parę dni. Dokupiłem wczoraj jeszcze w markecie agrest szczepiony na pniu, można tak powiedzieć, tak? Tu szczepiony na takiej podkładce, śliwę wiśniową, ale to jest mirabelka, no i czereśnia Summit. Tak wyglądają te drzewka, agrest zielony pienny i tutaj jest te drzewko, ma pączki, nie za duże, ale ma. Namoczyłem sobie te bryły korzeniowe przez całą noc, a dzisiaj je posadzę. No nie mogłem się oprzeć, w marketach jest pełno tego, pełno krzaczków, pełno drzewek, no więc ja sobie też dokupiłem, bo tutaj mam taki agrest stary, który będę musiał przyciąć i te stare pędy będę obcinał, ale to zobaczycie niedługo odcinek o przycinaniu drzew, nie drzew, tylko krzewów, ale może i drzew i krzewów owocowych, między innymi borówki, agrestu, porzeczki i tak dalej. Teraz się skupmy na miejscu, gdzie to posadzić, więc wybiorę sobie miejsce i kopię odpowiednią dziurę, dość dużą. Ja zawsze kopię tak przynajmniej 50-litrową taką dziurę, czyli myślę, że 40 na 50, 50 na 50, po to, żeby tą ziemię spulchnić. Oczywiście, jeśli ziemia była przekopywana wcześniej, to nie trzeba, no ale ja coś tam zobaczę, co tam z tego wyjdzie.
I tutaj drzewko czereśni sadzimy nie głębiej niż rosło. Troszeczkę możemy, ale nie żeby przykryć ziemią tutaj miejsce szczepienia. Czyli tak może być spokojnie. Przyniosłem sobie trochę ziemi, takiej luźniejszej. Tak posadziłem. Teraz poubiłem to oczywiście, ubiłem tą ziemię wokół drzewka. Poczekamy, aż ona trochę siądzie i zrobię takie kółko, takie wyplewione, tak jak przy tych drzewkach i wyściółkowane zrębką. Teraz idę posadzić śliwę wiśniową, czyli mirabelkę. W innym miejscu jeszcze posadzę sobie jagodę kamczacką, a tu jeszcze ten bez, lilak, lilaki, hortensje, ale tutaj taki dość ciekawy. Zobaczymy, bo tutaj też mam bez jeden, tutaj drugi. Muszę przejrzeć go i ewentualnie przyciąć te, które mi tutaj wchodzą do środka i się krzyżują. Bo podobnie jak przy drzewach owocowych, warto w środku zostawić miejsce, żeby słońce dochodziło, wtedy kwiaty są pełniejsze.